Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Klopereczek. I znowu sobie gramy w Disciplesa.
Dni wielkiej chwały Imperium dawno przeminęły. Elfi wojownicy wkroczyli na północne ziemię ludzi już jakiś czas.
Cieszę się. Ziomy, ominę was. Znaczy sobie... No, już można grać.
Chyli się ku ostatecznemu.
Wiecie, co zauważyłem na moich filmikach? Jedną złą, niepokojącą rzecz. Że wy nie widzicie całego, że na przykład nie widzicie tutaj, ile mam różnych rzeczy, na przykład kamienia, albo złota, albo tam jakieś tam many życia, kamienie, złoto, mana ognia i mana ziemi mam po 0. Tutaj jest taki wilk i po prostu chciałbym użyć teraz takiej magii. Gniew niebios. O, i patrzcie się, co się i teraz powinienem po prostu zabrać mu to 250 PW. Czyli punktów walki, nie, punktów życia chyba. No i teraz go atakujemy. No. Wczytywanie. 2 FPS-y, ta ilość. Ha, już mają po mało życia. Ha, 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 ha.
Wyruszam.
Mam nadzieję, że go uderzysz chociaż. Yeah. Uuu.
Mhm.
Ziomy, ziomy, patrzcie się. Jego pewnie nawet nie uderzy, ale by się... Yes! Jeden ziomuś rozwalony.
Szykuję strzałę!
Teraz na tego. O.
Gotów?
O, na co? No nie, Boże, chociaż raz by mógł go zabić. I przyjdzie... Yes! No! What the fuck? O, no. Ja cię kręcę, widzieliście to? 197. 101, jakie hity. No jeszcze ten debil głupi. Boże.
Moja kolej.
Tego se weźmiemy, a tamten tylko tego gówna zabije.
Masz!
Co to jest w ogóle, ziomy? Tego se zabijemy. No, chociaż jeden. I teraz atakujemy tego sobie. A teraz nie można se zabić.
Prosto w cel!
42 naprawdę. A te im kurde zadają po 200. No tak. Uuu, fajnie. No, widzicie? 197. Jeszcze jeden taki jeszcze jeden taki hit i mi deadnie ziomuś.
O Boże,
Mhm.
Naprawdę takie gówno.
A!
Yes!
Szykuję strzałę!
Musimy go teraz zabić. Nie, nie zabiję go.
Prosto w cel!
A tego ziomka mi zabije, więc... No zabije mi gościa ten pedał. Kurde.
Wyruszam.
No, zabiję mi gościa. Widzicie.
Szykuję strzałę!
Wróg pokonany.
Zabił mi jednego. Ach, mogłem to inaczej. A jak ten... A jak ten, to mi... What the fuck is going on?
Wszechmogący jest po naszej stronie.
No właśnie nie bardzo. Widzisz, nie bardzo jest po naszej stronie.
Aha!
Patrz, widzisz, nie bardzo jest po naszej stronie.
Szykuję strzałę!
Gościu ma tyle HP.
Gotów?
No zabiją nam. Boże. I 200. Co? Tak mało? Aha. Ten pedał to jest, on jest słaby.
A masz!
Ten drugi jest lepszy. Ten jest nie, zobaczcie się. On mi łucznika teraz zabije.
Szykuję strzałę!
No ten pedał tam daleko, Boże. Dobra, trzeba tego debila zabić.
Prosto w cel! Gotów?
Życie jest zagrożone.
No. Jak akurat teraz przyjechał i mi zabije łucznika.
Uff, krew leci ze mnie strumieniami!
No, zauważyłem. No i dobra, teraz przynajmniej dedniemy tego.
O tak! Wyruszam.
Zabij go. No i...
Szykuję strzałę!
What the fuck? Aha, on się przesunął.
Prosto w cel!
Taka magia.
Gotów?
On ma trzeci, moi wszyscy mają po pierwszy. Jeszcze tamten, kurde. No teraz mi Tak, gówno nie twoje.
Moja kolej.
No i teraz mi zabije łucznika mi zabije.
Tak, jestem gotów.
Świetnie. Nie mam dwóch postaci.
Muszę wytrwać.
Co? Ja pierdzielę, jaki łucznik dobry. Będę jajek nie zadać.
Wróg pokonany.
Ja pierdzielę. On pokonany, ale co z tego? A uzdrowi mi tamte, czy nie? No i kurde, nie uzdrowi mi tamtych. Trzeba iść do twierdzy. Świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. Ja pierdzielę, żem to zrąbał.
Świetnie. Świetnie.
No świetnie, świetnie. Postacie ci dodają, idioto. No i tak. Aj, no kurde. Ulecz. Zbudować świątynię. Tego nie ma. Budowa. Trzeba świątynię zbudować. Wieża magiczna świątynia. Zbudowaliśmy. I co? Ulecz. Tak. Wiecie co? Może sobie kogoś kupimy. Jakiegoś ziomka. Odpraw. Rekrutowane jednostki. Czemu nie mogę nikogo zrekrutować? Aha, nie mogę. Dobra, się uleczę. No i trzeba uleczyć. Tak. No i trzeba wyjść. A ten czemu ma tak mało? Tam widziałem bandytę, to se z nim powalczymy. No, przyjdź tu. I teraz tura. Nie widzicie tutaj na dole, ale mam takie parę fajnych przycisków.
W drogę.
No i tu jest właśnie ten... A, to nie jest bandyta, to jest taki ziom po prostu. Ziom. No.
Podążam.
Trzeba następną turę, ale przynajmniej przywracam mu HP, nie? Z 1 plus.
Świetnie.
No, świetnie, świetnie, gówno nie świetnie. Chwila cię te dają. Nie ciebie, mnie. No ulecz go chociaż. A was na kolejny poziom! Jest! Nie wiem, co to robi, ale okej. Uuu. Mikstura 55 PW. Wiecie co? Zrobimy sobie magię. Nie wiem, czy mnie to drzewo nie dednie, ale trudno. No, zrobimy sobie taką magię. I. Ekwipunek. Co mam w ekwipunku? O! O! Fajne. O. Dobra. Statystyki. Atrybuty, zdrowie. I co? Jak to zrobić? Na nim to? Co, tutaj mam przeciągnąć? Nie wiem, co z tym zrobić. A to co? Statystyki. A to? Wow. Nie wiedziałem, że takie coś jest. Wow.
Czemu tego nie mogę? A co tu jest jakieś berło? Mogę? Nie. To mogę? Nie. To mogę? Nie. Mogę? Nie. To mogę? Też nie. Dobra. Ty, wiecie co? Może sobie coś zbudujemy. Budowa, jednostka. O. Nie, to nic nie robi. Może jakoś to można założyć, ale ja tego nie umiem. Budowa. A naucz się magii. Święte uzdrowienie. Może to se weźmiemy. Przywołuję żywą zbroję. To jest nawet niezłe. O, możemy se ten, se coś jeszcze zbudujemy. Weźmiemy se magowie. Czemu tego nie mogę? Gdzieś tam. No i nie mogę sobie tego upgrade'ować. Łowcy. Buduj. O, i co? No i dobra, i sobie coś zbudowaliśmy, sobie coś zrobiliśmy. No i walczymy z tym? Walczymy. Zebraliśmy im po 250 PW. Boże! No, czy kręcę, jak stąd wyjść? Porażka była, ziomy, niestety. I kończę odcinek. I niestety była porażka, nie widzieliście tego, bo coś mi się stało z nagrywaniem przez chwilę. Była porażka, przegrałem, bo teraz już będę wiedział, żeby nie walczyć z tymi drzewami, bo one mają 1400 HP, więc i zajmują wszystkim, i zajmują, zadają wszystkim 200, wszystkim po 200, więc cześć, mam nadzieję, że film wam się podobał. Będzie nowa seria Disciplesa, po prostu cześć.